Dzień dobry Państwu, jesteśmy na kongresie Impact w Poznaniu, to jest studio Dziennika Gazety Prawnej, a ja zapraszam na rozmowę z panią Magdą Stańską-Żaczyk, która jest Sales Managerem Public Sector w Dell Technologies Poland. Zapraszamy. Dzień dobry pani dyrektor.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Będziemy rozmawiać trochę o technologiach, w tym o tej najbardziej interesującej teraz, zakładam, wszystkich uczestników tego kongresu, o sztucznej inteligencji. I pierwsze pytanie odnośnie do pani sfery zainteresowania, którą jest ten sektor publiczny. Czy administracja publiczna jest gotowa na wdrożenie sztucznej inteligencji?
No właśnie, to jest bardzo, bardzo ciekawe i szerokie pytanie, bo jakby zainteresowanie jest duże, bo w dużej mierze w tej chwili klienci prywatni wdrożyli dużo innowacji, pracują i AI używają na co dzień. Jeśli chodzi o rynek zamówień publicznych i klientów z administracji publicznej, to tutaj no, widzimy wiele przeszkód, tak? Głównie przeszkodą, którą wskazuje administracja publiczna, no to przede wszystkim obawiają się o to, co z tymi danymi się będzie działo, ale również wskazują na brak regulacji prawnych i aktów, które mogłyby definiować wykorzystywanie tych danych. Aczkolwiek z tego, co wiemy, zgodnie z badaniami przeprowadzonymi przez Innovation Catalyst, o ponad 80% menedżerów IT w tej chwili inwestuje w nowoczesną architekturę, biorąc pod uwagę wdrożenie Gen AI w przyszłości.
Wspomniała Pani o tych kwestiach związanych z bezpieczeństwem i z tym, kto ma dostęp do danych. Jak zaadresować te wyzwania? Czy można zapobiec tym sytuacjom, w których ktoś w sposób nieuprawniony korzysta z danych albo jest nieprzeszkolony i później dochodzi do jakiejś sytuacji, do której nie chcielibyśmy, żeby dochodziło, gdzie w urzędach są bardzo wrażliwe dane obywateli?
No właśnie, to jest dość też szeroki temat. Tutaj większość menedżerów IT i firm wskazuje, że najbardziej skuteczną metodą jest po prostu Zero Trust. Zero Trust to nie jest tylko oczywiście zabezpieczenie architektury, to jest cały proces, gdzie musimy wziąć pod uwagę nie tylko systemy firmowe, nie tylko infrastrukturę, ale również i aplikacje i partnerów, którzy współpracują z daną firmą. Zero Trust, najprościej mówiąc, polega na tym, że najpierw weryfikuj, a później wpuszczaj. Chodzi o to, żeby na brzegu dostępu do sieci, do danych firmowych już ograniczać dostęp do niepożądanych osób. I to jest taki trochę przewrót, bo czasami często firmy troszkę inaczej działały, tak? Czyli wpuszczały do sieci, ale już jak ktoś wszedł i miał zaatakować, to już był w środku. Także tutaj najważniejsze jest, żeby rzeczywiście na samym początku, na brzegu, tak, infrastruktury czy systemów zabezpieczyć i też przeszkolić swoich pracowników.
Czyli możemy wyobrazić sobie sytuację, w której w 100-osobowym urzędzie 10 osób ma dostęp do danych, bo to oznacza, że te dane będą bezpieczne.
Tu bardziej chodzi o to, czy rzeczywiście te osoby są uprawnione, żeby wyznaczyć, które osoby mogą być uprawnione i mieć dostęp do tych danych. Musimy jasno to sobie też ustalić. To jest oczywiście rola firmy. Jako firma technologiczna służymy w doradztwie, w zaimplementowaniu i zaprojektowaniu tego typu wdrożeń. Także to jest taki proces dość skomplikowany i ciągły do stworzenia.
A jak w stosunkowo tani sposób zapewnić bezpieczeństwo w instytucjach publicznych, ponieważ wiemy, że tamte budżety nie są często tak szerokie jak w przypadku sektora prywatnego, a jednak o to bezpieczeństwo, cyberbezpieczeństwo trzeba dbać. Czy są jakieś rozwiązania dedykowane sektorowi publicznemu?
Przede wszystkim duże firmy pozwalają sobie na swoje rozwiązania, swoje centra SOC-i, które zapewniają im usługi cyberbezpieczne i z swoimi własnymi zasobami bardzo często. Jest to bardzo efektywne, niestety też bardzo kosztowne. Jak wiemy, ten budżet bardzo często jest ograniczony, jeśli chodzi o administrację publiczną. Stąd są rozwiązania typu Managed Detection and Response, w skrócie MDR. To jest taki SOC, ale obsługiwany as a service, czyli my jako firma udostępniamy swoich fachowców z cyberbezpieczeństwa, monitorujemy i analizujemy i reagujemy i informujemy klienta, jeżeli jakiś incydent powstanie.
Czy sektor prywatny, takie firmy jak państwa, ma swoją rolę do odegrania, jeżeli chodzi o szkolenie pracowników, ponieważ żeby te dane były bezpieczne, te osoby muszą być uprawnione, ale też odpowiednio się z tymi danymi obchodzić. No i to jest ten temat związany z edukacją i z tym, że nie zawsze te widełki płacowe dla specjalistów IT w sektorze prywatnym zachęcają tych najbardziej wykwalifikowanych specjalistów do tego, żeby pracowali dla urzędu czy dla innej instytucji. Jak zaadresować to wyzwanie?
Oczywiście my też jako firma technologiczna mamy swoje procedury i szkolimy swoich pracowników, ale jeśli chodzi o sektor publiczny, to już od 10 lat prowadzimy Akademię Zarządzania IT dedykowaną dla sektora publicznego. Współpracujemy również w ramach rekomendacji szkoleń z Ministerstwem Obrony Narodowej, z KPRM-em, z Ministerstwem Edukacji. W ramach naszych szkoleń już w tej chwili mamy około 2,5 tysiąca pracowników przeszkolonych z administracji publicznej. Wydaliśmy 4000 dyplomów i certyfikatów, także w ramach zagrożeń, które się pojawiają i tematów, które są gorące, tak jak w tej chwili jest cyberbezpieczeństwo, innowacyjność, która jest, organizujemy takie szkolenia i zapraszamy również tam pracowników administracji po to, żeby pokazać, jakie są trendy, jakie są zagrożenia i jak oni mogliby zaimplementować rozwiązania w swoich organizacjach.
Teraz może podzielmy włos na czworo. Mówimy o pracownikach administracji publicznej. Ja zastanawiam się, jak wyglądają te kwestie związane z cyfryzacją, cyberbezpieczeństwem na szczeblu samorządowym, bo bardzo często ograniczamy się do myślenia o szczeblu centralnym, natomiast wielu ekspertów wskazuje, że w samorządach ta cyfryzacja i te kwestie są no, problemem, po prostu problemem.
Tak, bo podstawą jest posiadanie swojej bezpiecznej infrastruktury, dlatego też namawiamy na wymianę, na odświeżenie infrastruktury, dlatego że najnowsze nasze technologie mają już wbudowane pewne systemy bezpieczeństwa, które upraszczają też wdrażanie systemów cyberbezpieczeństwa w organizacjach. 90% jednostek samorządów złożyło wnioski o dofinansowanie w ramach Cyberbezpieczny Samorząd. My również oferujemy, mamy w swojej ofercie rozwiązania MDR-owe, które są tym rozwiązaniem właśnie budżetowym i w dużej mierze jednak rozwiązują problemy związane z cyberbezpieczeństwem, ale również nasze systemy, typu urządzenia końcowe czy serwery mają wbudowane już takie ułatwienia, software związane i ułatwiające ochronę przed cyberatakiem.
A czy możemy podać przykłady tych narzędzi, technologii, które Państwo oferujecie w sposób uproszczony, na przykład jeżeli oglądają nas przedstawiciele samorządów czy urzędnicy, w jaki sposób mogliby się rozwijać albo jakie rozwiązania są dostępne?
No, to są rozwiązania, mamy szeroki zakres, bo to są rozwiązania związane z zarządzaniem naszej infrastruktury, na przykład Cloud IQ, czy jeśli chodzi o notebooki, ich ustawienia w BIOSie, już na poziomie BIOSu, tak? Tych naprawdę jest ustawienia BIOSu w komputerach, tak?
BIOSu, czyli?
Czyli to na poziomie software'owym, zanim się dostaniemy do samego systemu operacyjnego, tak? Czyli tych zabezpieczeń jest naprawdę szereg. Mamy szkolenia, które są dedykowane dla urządzeń klienckich, czy dla infrastruktury do data center, także nie chciałabym teraz o tych technologiach opowiadać, także mogę serdecznie zaprosić na szkolenia. My często w naszych mediach społecznościowych ogłaszamy, jakie są szkolenia, bardzo dużo osób w nich uczestniczy, także zachęcamy.
Zachęcamy do udziału w szkoleniach z cyberbezpieczeństwa, bez względu na to, kto je prowadzi, bo warto dbać o to, żebyśmy byli bezpieczni, żeby nasze dane były bezpieczne. Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Gościem Dziennika Gazety Prawnej była pani Magda Stańska-Żaczek z Dell Polska. Dziękujemy.